W dniu dzisiejszym baseny byliśmy zmuszeni zamknąć. Pokazała się decyzja sanepidu. W związku z tym, że podczas rutynowych badań, które przeprowadzamy przez cały sezon, okazało się, że pojawiła się bakteria, no, która nie pozwala na to, żeby przyjąć klientów na, na naszych basenach. Ze swojej strony robimy wszystko, żeby maksymalnie szybko te baseny oddać z powrotem do, do, do użytku. Natomiast no, nie jest to dość proste. Okazuje się, że bakteria jest odporna na różne podstawowe takie środki chemiczne. Natomiast my ze swojej strony wykonujemy czynności, które pozwolą uruchomić dla Państwa obiekt, a więc płuczemy filtry, wymieniamy wodę, dozujemy środki chemiczne, które, mam nadzieję, przyniosą efekt taki, jaki oczekujemy. W związku z zamknięciem basenów, Szanowni Państwo, chciałbym zdementować pogłoskę, która się pojawiła już wśród mieszkańców i nie tylko, że, że na terenie basenów letnich mamy koronawirusa. To nie jest koronawirus. Nasze działania, które podjęliśmy na początku sezonu, pokazały, że były skuteczne, są skuteczne. Koronawirusa nie mieliśmy, nie mamy, natomiast jest to bakteria, z którą walczymy.